Lato ucieka, jeśli Wam smutno, mamy dla Was Pucia na wakacjach. Wyczekiwana czwarta część bestsellerowej i rewelacyjnej książki o przygodach Pucia. Polska produkcja logopedyczna. Ta część jest przeznaczona dla trzylatków wzwyż i pomaga w ćwiczeniu wymowy. Mamy też oczywiście kilka przyborów, gadżetów i zabawek w sam raz na wyprawę do przedszkola i szkoły. Fantastyczne multipiórniki legendarnej hiszpańskiej marki Milan. Plecaczki, plecaki, tornistry i lunchówki. Troszkę większe plecaki marki Milan, które nadają się do szkoły. Pudełeczka na kanapki. Nasze ulubione termosy na jedzenie marki Zoli występują teraz w wersji dwupiętrowej na pierwsze i drugie danie. Nazywają się This and That. Termobutelki Pura z różnymi ustnikami występują teraz w nowych barwach. Nazywa się ten efekt Swirl. Są też klasyczne butelki na picie, zrobione z bardzo wytrzymałego tritanu z obowiązkowym jednorożcem. Do każdego plecaka zmieszczą się mini gry z magnesami. Mamy państwa, miasta, statki w różnych wersjach i magnetyczne kółko krzyżyk. I taka śliczna, oldschoolowa tabliczka z tabliczką mnożenia. Bardzo ciekawa lektura, Co widzimy w gwiazdach, czyli przewodnik po nocnym niebie. I bardzo dużo fajnych przyborów plastycznych. Zapraszamy do sklepu na www.noskinoski.pl. W kategorii Witaj Szkoło mamy dla Was mnóstwo interesujących propozycji. Mamy natychmiastową wysyłkę i zawsze mnóstwo świetnej zabawy. Zapraszamy!